Gier takich jak The Stanley Parable nie mamy wiele, właściwie to wcale. Natomiast Superliminal jest grą, która mam wrażenie, że wzoruje się mocno na Stanley Parable, tylko czy twórcom się to udało? Zapraszam was w podróż po chorym umyśle naszego bohatera zapadającego się we własne sny głębiej i głębiej. Fabuła zaczyna się w dosyć pokrętny sposób. Otóż budzimy się jako pacjent, który został poddany terapii sennej niejakiego doktora Glena Pierce'a. Niestety ów terapia nie przebiegła tak jak miała i zostajemy uwięzieni w swego rodzaju pętli snów, a głos doktora i jego automatycznej asystentki mają nam pomóc obudzić się i jednocześnie wydostać z tego koszmaru. Fabuła Superliminal jest opowiadana w bardzo minimalistyczny sposób przy pomocy tych dwóch postaci i szczerze mówiąc, dawno nie słyszałem tak irytującego narratora, bo chyba tak mogę nazwać funkcję owego doktorka i tak mniej więcej od połowy gry miałem ochotę całkowicie wyłączyć dźwięk.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special.
The Stanley Parable na tym polu miało narratora, który mówił ciekawe rzeczy, śmiał się z poczynań gracza i tak dalej, natomiast tutaj narrator jest cholernie nudny. I niestety na polu samej rozgrywki Superliminal także nie dorasta do pięt Stanley Parable. Gra w głównej mierze opiera się na różnych iluzjach optycznych i perspektywie, z czego większość z nich jest ciekawa tylko przy pierwszej zagadce. Natomiast później to powielanie tego samego w nudny i oklepany sposób, korzystając z podobnej mechaniki. Na przykład w grze mieliśmy iluzję, która polegała na tym, że obiekt był podzielony i narysowany na kilku powierzchniach. No i żeby się zmaterializował, musimy ustawić się tak, aby te powierzchnie tworzyły obraz tego, co ma prezentować ów wzór. Natomiast twórcy postanowili używać tej sztuczki nagminnie wręcz do końca gry i chyba nie muszę mówić, że zaczęło robić się to nudne. I okej, mamy tutaj też lepsze zagadki, na przykład domek, który musimy powiększyć za pomocą perspektywy i w zależności od tego, jak bardzo go powiększymy, będzie zależeć nasz rozmiar po przekroczeniu progu jego drzwi. Ale zabawa z domkiem także była jednorazowa, bo późniejsze zagadki były dosłownie powielaniem tego schematu, na przykład powiększ dmuchany zamek, żeby przez niego przejść. Oprócz tego był kolejny domek, który w dokładnie ten sam sposób musieliśmy powiększyć. To po prostu nuda. I szkoda, że twórcy nie wysilili się, żeby jakkolwiek ulepszyć tą formułę. Czepiając się dalej, powiem, że tak jak Stanley Parable dają mnogość zakończeń i ścieżek, które możemy wybrać, niektóre trudne i nieoczywiste, to tutaj jest zgoła inaczej. Owszem, są miejsca, w które możemy się dostać i nie są najprostszą możliwą drogą, ale właśnie, nie są one w ogóle drogą, bo nigdzie nie prowadzą. Kryje się tam od znajdźka czy inny bibelot do zebrania. Zawód i rozczarowanie, level expert. Stanley Parable było krótką grą, ale przez mnogość ścieżek zabawę można było znacznie wydłużyć, natomiast tutaj nie ma o tym mowy, a długość gry pozostawia wiele do życzenia. Osobiście grę ukończyłem w około dwie godziny i nie widzę powodu, żeby uruchamiać tą grę ponownie. Ot jednorazowe doświadczenie.
I okej, żeby nie było, że tylko hejtuję, jest jedna rzecz, za którą muszę pochwalić tą grę. Jest nią stylistyka poziomów, która mocno przypomina tą ze Stanley Parable. Lokacje są tutaj różnorodne, pełne rozmaitych iluzji optycznych, którym jesteśmy poddawani. I niejednokrotnie idąc przez pokój, okazuje się, że obiekt, który widzimy na końcu, nie jest tym, czym do końca się wydaje. Podsumowując, jeśli ktoś oczekuje po Superliminal tego co po Stanley Parable, niech odpala Stanleya jeszcze raz. Superliminal to gra, która nie oferuje takiego doświadczenia. Oferuje właściwie jeden rodzaj zagadek, a gra szybko zaczyna zjadać własny ogon, rozgrywając wszystkie karty przez pierwszą połowę gry, żeby potem powielać schematy i nudzić gracza drugą godzinę tymi samymi zagadkami. I może jeszcze gdyby humor czy historia była tutaj przyzwoita, to nie czepiałbym się tak tej gry, ale irytujący wręcz narrator sprawiał, że odechciewało mi się grać za każdym razem, kiedy go słyszałem, a chyba nie o to chodziło twórcom. Żegnam się w atmosferze skandalu, wracam pojeździć koniem i pozabijać utopce w Velen. Trzymajcie się.